Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Wietnamie i bitwę będę jechał o wygraną z 50% udziałem do zadania dziennego. Bitew ma być całkiem sporo, więc nie ma się co rozczulać, tylko trzeba po prostu robić swoje, a moje w tym wypadku polega na jeździe między punkty B i C i w zależności od tego, jak się rozwinie bitwa, będę mógł grać tak, żeby te zadanie sobie zrobić. Na razie z tych podświetleń, które było widać przed chwilą, wynika, że wszyscy będą chcieli jechać na punkt A. Mam na myśli czerwonych, czyli całkiem możliwe, że punkty B i C przejmą nasi. No i tu przeciwnicy powoli zaczynają się podświetlać. Tylko trafienie w teciaka. Przy punkcie A jest ich na razie czterech, no pięciu nawet. I nasi do tego punktu próbują podjechać. Ja jestem najdalej wysuniętym w tej chwili naszym pojazdem. Jeszcze jest podświetlony po prawej stronie następny przeciwnik. No i tak jak powiedziałem, dlatego że jestem najdalej wysuniętym pojazdem, będę próbował objechać ich od tyłu. Tutaj jest ten teciak, pokazał wieżę. Pierwszy frag. Podświetlona też Panteradę. Bokiem następny frag. Podświetlenia zniknęły, jest tylko 1, 2, 3. No teraz zaczynają się z powrotem pokazywać. To bardzo ułatwia rozegranie tej akcji. PT-76. Muszę się pilnować od prawej strony, tam już będą prawdopodobnie czerwoni jechali, którzy wcześniej zginęli. Bokiem KW-220. I jeszcze jeden teciak. No i strzelił do mnie właśnie ten PT. Tuż przed moim strzałem dostałem obrażenia, szybka podmiana załogantów, jeszcze jeden odbity strzał od PT i PT w tym momencie zginęło. Muszę dokończyć naprawy, jadą właśnie od respa już czerwoni, ci, którzy wcześniej zginęli. Zginął też przeciwnik, który chciał nas objechać na A3 ustawiony.
No i po naprawach wjeżdżam na punkt. Będziemy go tutaj w tym momencie przejmować. Jest chwila przerwy. Czerwoni z minimapy poznikali. Nie do końca wiadomo, gdzie oni są. Ja schowany za tą górką. Czekam, co się wydarzy. No i od tyłu prawdopodobnie za chwilę przyjedzie do mnie średni czołg. Tak jest. Przyjechała Pantera D. Strzał przednie kółko. Pantera zniszczona. Jest jeszcze przede mną niszczyciel. Tutaj poradził sobie z nim drużynowy. I w ostatniej chwili za górkę schował się tygrys. Punkt już mamy przejęty. Do przejęcia został jeszcze tylko punkt B. No ale na razie gramy na punkcie A. Musimy go wybronić. Czerwonych tutaj jest jeszcze całkiem sporo. Ponownie od tyłu spodziewam się któregoś z przeciwników. No ale żaden nie był wyświetlony. Nasi już pojechali trochę dalej. Są tam dwa nasze czołgi. Cały czas za tą skałą schowany tygrys. No i na dystansie przy punkcie B podświetlony T34-85. Rozwalony. Punkt B obroniony przed przejmowaniem. No i w tym momencie nie widać ponownie czerwonych. M36. Udało mu się wjechać za górkę. No ale zginął. Zostały jeszcze dwa pojazdy, trzy, które wyjeżdżają z respa. No i za chwilę okaże się, co to jest. Jest Stridswagen 74. Ta wieża od przodu jest trudna do przebicia. Tak jest ukształtowana, że pociski bardzo chętnie rykoszetują po tej wieży. Może inna amunicja by tutaj dała radę. Ale ja mam akurat taką, jaką mam, więc sobie będę z niej strzelał. Stridswagen jedzie bardziej na lewo. Czekam, czy będzie chciał wyjechać za górki. No i jest. Unieruchomiony, zniszczona przekładnia. Jeszcze jeden strzał ponownie w wieżę. Tym razem udało się wcisnąć krytyka. Jeszcze jedno przeładowanie i Stridswagen rozwalony.
Przejęliśmy punkt B. Czerwoni nie chcą wyjeżdżać. Wygląda na to, że bitwa będzie wygrana. Jeszcze tylko trzeba zrobić tych fragów jak najwięcej. Co prawda swoje 50% już mam nagrane, no ale jeżeli się czerwonym odpuści, to gotowi są jeszcze bitwę wyciągnąć. Więc tak jak powiedziałem, jedziemy o fragi teraz, żeby się czerwonym nie wydawało, że mogą jeszcze bitwę wygrać. Tracimy punkt C, ale mamy na tyle dużą przewagę i jest tam całkiem sporo naszych pojazdów, że możemy sobie na tą stratę pozwolić. Raczej więcej czerwonym już się nie uda nic zdziałać, a w tym momencie wyświetliła się na respie pelotka ZSD zatrzymana. Jeszcze raz, tym razem już strzał w kadłub załatwił sprawę. No i chyba to będzie ostatni frag zrobiony w tej bitwie, bo ta się właśnie kończy. I tak się też stało. Zrobiony medal wytrwałego, zrobione zadanie, a z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!